Podcast Musicalowe Info, odcinek 23. Maciek Gogołkiewicz, zapraszam. Odcinek ten powstaje w maju 2021 roku, bardzo ważnym miesiącu również dla musicalowych scen w Polsce. Znikają pandemiczne ograniczenia, a do teatrów wracają widzowie. Artyści są już gotowi. Na fanów musicalu czekają zarówno premierowe spektakle, jak i te znane z wcześniejszych sezonów. W tym odcinku ekspresowy przegląd musicalowych scen w Polsce. Zaczynamy od Teatru Syrena w Warszawie. Już w ten weekend, 22 i 23 maja, musical Rock of Ages, mówi Jacek Mikołajczyk.
To jest musical, który jest znany w Ameryce z tego, że jednym z jego najważniejszych elementów jest właśnie interakcja pomiędzy sceną a widownią, łamanie tak zwanej czwartej ściany w teatrze oddzielającej widzów od aktorów. Bez tego ten musical nie funkcjonuje. Tak jest zbudowana postać Lonniego, narratora tego przedstawienia, który co i rusz zatrzymuje akcję, żeby pogawędzić sobie, porozmawiać z widzami, czasem może nawet trochę im naubliżać.
W następny weekend od 28 maja na scenę Teatru Syrena wraca musical Next to Normal, a już 10 czerwca premiera Bitwy o Tron, musicalowego talent show.
To jest bardzo kontrowersyjny, mam nadzieję, projekt, ponieważ naszych historycznych królów elekcyjnych zapraszamy na scenę koncertową. Każdego z nich prosimy o zaśpiewanie wielkiego, fantastycznego, przebojowego numeru. O tym, który z nich zwycięży ten talent show królewski historyczny, zadecyduje widownia.
Pokazy tego spektaklu zaplanowano także na początek lipca. Wyjście do Teatru Syrena warto zaplanować także na drugą połowę czerwca. Wtedy obejrzeć będzie można rewelacyjną Rodzinę Addamsów. Zostajemy w Warszawie. W Teatrze Roma trwają ostatnie przygotowania do premiery musicalu Waitress w reżyserii Wojciecha Kępczyńskiego. Premiera 30 maja, bilety sprzedają się bardzo szybko. Jeśli szukacie fajnych miejsc na parterze, oprócz strony Teatru Roma zajrzyjcie też na e-bilet, gdzie można znaleźć bardzo dobre miejscówki. Na razie bilety na spektakle Kelnerki dostępne są na czerwiec i pierwszą połowę lipca. W Teatrze Studio Buffo na scenę wraca creme de la creme tej sceny. W czerwcu zobaczyć będzie można na żywo musicale Piotruś Pan, Romeo Julia, Polita i Metro. Pokazów musicalu Metro nie zabraknie również w lipcu i sierpniu. W Teatrze Muzycznym w Poznaniu 19 czerwca premiera spektaklu muzycznego Kombinat według scenariusza Wojciecha Kościelniaka z muzyką Grzegorza Ciechowskiego. Na lipiec w Poznaniu zaplanowano pokazy musicalu Virtuoso o Ignacym Janie Paderewskim w reżyserii Jerzego Jana Połońskiego.
Uciekać już czas, uciekać daleko hen, bo zginął nasz kraj.
I jest już całkiem jasne, że jeśli żyjesz nad Wisłą, to szans niewiele masz, by walczyć o Polskę, bo tu Rosja sieje strach. Ja muszę być kimś.
Teatr Rozrywki w Chorzowie w drugiej połowie czerwca czeka na Was z musicalem Producenci oraz ubiegłoroczną premierą Zakonnica w przebraniu. Zapraszam również do Kujawsko-Pomorskiego Teatru Muzycznego w Toruniu na premierę musicalu Friends the Musical Parody w reżyserii Agnieszki Płoszajskiej. To już 9 czerwca.
Po pierwsze, Teatr Muzyczny w Toruniu siłą rzeczy zdobędzie jeszcze większą jakąś tam reklamę i rozgłos, tak? No bo to jest taki tytuł, na który bardzo dużo osób, które znają serial, będzie chciało przyjechać. Wierzę w to bardzo, że ściągniemy tutaj nową widownię. No a po drugie, myślę, że to też może być po prostu bardzo odprężające po tym wszystkim, co dzieje się przez ostatni rok. Dla wszystkich, i dla artystów, i dla widowni.
Jeśli stęskniliście się za piosenkami Whitney Houston, to w Teatrze Muzycznym Adria w Koszalinie czekają na Was zarówno w czerwcu, jak i lipcu pokazy musicalu The Bodyguard, mówi Magdalena Łoś-Wojcieszek, dyrektor teatru.
W związku z tym, że Koszalin leży blisko miejscowości nadmorskich, będą nas odwiedzać także turyści, którzy będą przyjeżdżać tutaj nad morze. Szczególnie, że mamy w planach działać także w wakacje. Nie chcemy się zamykać na ten sezon wakacyjny i chcemy dalej jakby robić tutaj różne wydarzenia muzyczne, musicalowe. Także liczę na to, że będą tutaj przyjeżdżać różne osoby także z różnych zakamarków Polski i nawet w te wakacyjne dni będą tutaj przychodzić i oglądać nasze spektakle czy koncerty.
Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. On my side, begging you there. Don't walk away from me. No, don't walk away from me.
Premierowo również w Mazowieckim Teatrze Muzycznym imienia Jana Kiepury, gdzie już 4 czerwca premiera polskiego musicalu Błękitny Zamek na podstawie książki Lucy Maud Montgomery, o którym obszernie opowiadałem w odcinku 22 tego podcastu. W krakowskim Teatrze Variete również premiera, tym razem farsy muzycznej Bez seksu proszę w reżyserii Janusza Szydłowskiego, to już 5 czerwca. Teatr Capitol we Wrocławiu po przerwie w najbliższych tygodniach zaprasza na musical Lazarus z muzyką Davida Bowie oraz na musical Mok Czarna Burleska w reżyserii Konrada Imieli.
Ja znam dosyć dobrze Eberharda Mocka, grałem tą postać w Teatrze Współczesnym we Wrocławiu, w Końcu Świata w Breslau, w reżyserii Agnieszki Olsten, dlatego No, mam wrażenie, że dość dobrze te wszystkie obsesje Moka poznałem i rozumiem go, w związku z tym zająłem się właśnie opowieścią o tym bohaterze, ale reprezentatywna dla każdej jego obsesji jest inna historia kryminalna i faktycznie te historie są w tym przedstawieniu.
Przypomnijmy, musical Mok Czarna Burleska powstał na podstawie niesamowitych książek Marka Krajewskiego.
To jest wiernie przedstawiona atmosfera moich książek i mój bohater został tutaj znakomicie ujęty przez reżysera i przez twórców spektaklu.
W chwili nagrywania tego odcinka na Moka pozostały ostatnie bilety. W Teatrze Muzycznym w Gdyni w czerwcu zobaczycie Skrzypka na dachu oraz Księgę Dżungli. Ten sam tytuł pojawi się także na scenie w Operze i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku. A propos tej sceny, ogłoszono tam casting do musicalu West Side Story, premiera w styczniu 2022 roku. Nie najlepsze wiadomości dochodzą z Teatru Muzycznego w Łodzi. Planowana tu premiera musicalu Pretty Woman znów przeniesiona, tym razem na wrzesień, mówi Grażyna Posmykiewicz, dyrektor teatru.
Ciągła niepewność, nieznajomość terminów, kiedy teatry ruszą i kiedy będziemy mogli zagrać, wpłynęła na naszą decyzję o przeniesieniu premiery i ustaleniu daty na 25 września. W naszym przedstawieniu jest dość sporo artystów z całej Polski i chcieliśmy, żeby nie było problemów z obsadą. Chcieliśmy już w tej chwili mieć pełną gwarancję, że będziemy mogli odbyć próby i premierę bez żadnych problemów. Dlatego już w tej chwili przekazaliśmy artystom wszystkie terminy prób, termin premiery i mam nadzieję, że będziemy mogli z wielkim przytupem otworzyć sezon kolejny właśnie premierą.
Reżyser Pretty Woman Jakub Szydłowski w zmianie terminu premiery dopatruje się jednak pozytywów.
No może takim plusem jest to, że już pewnie spotkamy się z pełną obsadą, czyli Marta Wiejak, która nie mogła być z nami wcześniej, dołączy do nas też już we wrześniu i będziemy mogli pełnym składem grać spektakl. Wszystko właściwie jest dopięte na ostatni guzik. Może małe techniczne rzeczy trzeba dopracować, ale to jest kwestia dwóch, trzech prób. Jesteśmy gotowi i czekamy tylko na dogodny termin.
To był błyskawiczny 23 odcinek podcastu Musicalowe Info. Na zakończenie piosenka Jak wampir z musicalu Bitwa o tron. Przypomnę, premiera tego musicalu 10 czerwca w Teatrze Syrena w Warszawie. Piosenka Jak wampir, słowa Jacek Mikołajczyk, muzyka Tomasz Filipczak, wykonanie tego songu Anna Terpiłowska, która w spektaklu wcieli się w postać króla Stefana Batorego. Wszystkiego dobrego musicalowego. Do usłyszenia.
Znudziła dzika mnie puszta, I co dzień węgierska krew ciebie, kochanek, opuścił. Z daleka czuję twój gniew. Moją ojczyzną Siedmiogród, gdzie rządził palownik Wład. Być swym Drakulą mi pozwól, niech zadrży przed nami świat. Na skrzydłach frunę już szeroko rozpostartych. Do ciebie płynę jak Batory transatlantyk. Chcę jak wampir wpić się w ciebie, chcę być orłem, chcę na wojnie czuwać po świt, chcę na skrzydłach wzbić się w niebo, by być twym zmierzchem, by na wieczność królem twym być. Wstanę z trumny, zamiast umrzeć ożywisz mnie ty.